Świadomość anioła potrafi ogarnąć wszystko oprócz Boga. Natomiast wszystko nie potrafi ogarnąć naszej świadomości. Dlatego Bóg jest wielkim Bogiem, a nie małym stworzeniem. W naszych galaktykach, w jakich jesteśmy umieszczeni jako uchodźcy i więźniowie w barakach różnych planet, jest bardzo źle. Jedynie niebo jest idealne. Marzymy o nim codziennie. Niepotrzebnie je opuściliśmy, powodowani chęcią zdobycia doświadczeń, z ciekawości i omamieni przez sztuczną naukę. Bóg jest tolerancją i samym dobrem, dlatego dając wszystkim wolność, zaryzykował. Wiedział, że jego dzieci stworzone przez niego będą chciały stać się bogami, ale wolność to wolność i z własnej woli stali się bogami. Skutki tego są tragiczne: cierpienie, śmierć, pogorzelisko tak w duszy, jak i w materii, trzęsienia ziemi, zabijanie, śmiertelne wypadki związane z odwiedzaniem grobów rodzinnych na Dzień Wszystkich Świętych, nienawiść i tym podobne. Kto ma otwarte oczy mądrości, zaczyna to widzieć. Zapachy ziemskich kwiatów jedynie mydlą nam oczy, dlatego że zapomniano, jak pachną kwiaty w niebie i jaka rozbrzmiewa tam muzyka. To nie jest bajka. To konkret odczuwalny namacalnie na własnej wyposażonej w receptory nerwowe skórze i w szarych komórkach mózgu.